Cześć! Dzisiaj na warsztat sobie weźmiemy e, naprawę takich padów, e, padów od PlayStation pięć. E, zajmij się tematem driftów, driftu generalnie, jeżeli chodzi o analogi. Pokażę Wam, o co tu chodzi, jak to naprawić, jak ja przynajmniej dokonuję napraw takich padów. Pady są fajne, łatwo się to robi w miarę. Natomiast jak zdiagnozować, czy pad ma drift, czy nie ma tego drifta, bo to czasami jest dosyć kluczowa informacja. Żeby sprawdzić takiego pada, nie musimy mieć nawet PlayStation pięć, wystarczy nam P C z kablem U S B C zainstalowanym odpowiednim oprogramowaniem, może to być darmowy Linux i program do testowania joysticków. Pokażę Wam, jak to wygląda. Program się nazywa JoTestTest. Podłączamy naszego DualShocka kablem U S B C. On się powinien włączyć. Dajmy odśwież. Pad jest wykrywany jako dwa osobne urządzenia, ale wybieramy to pierwsze. I teraz mamy, zobaczcie sobie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale może będzie widać. Powinno być ok. Zobaczcie. Tutaj mamy wykres naszego, e, naszych elementów pada. Jak wciśniemy przycisk, no to odpowiednie pola nam się zaświecają, możemy sprawdzić dokładny wychył. I zobaczcie, ten pad jest uszkodzony. E, tutaj mamy oś e, tak zwaną zero tego, tego analoga i zobaczcie, co się dzieje. On cały czas skręca w lewo. Jest on uszkodzony. O, teraz na przykład dzieje się coś takiego. O, ład, ład, widać to od razu, że ten jest uszkodzony. Ten tutaj jest ok, on nie ma żadnego driftowania. Nie sugerujcie się tym tutaj polem, bo to nie ma znaczenia na tą chwilę. Ale tutaj mamy problem. Ten powinien na ładnie centrować, ale tego nie robi. Więc ten, ten dokładnie analog jest uszkodzony. Tego będziemy w tym padzie naprawiać. Jeszcze taka drobna uwaga, dlaczego te... Czym jest w ogóle taki analogowy, analogowa gałka? Analogowa gałka jest sterowana czymś takim. Co to jest? To jest tak naprawdę mm, potencjometr, który po prostu działa w dwóch płaszczyznach. W płaszczyźnie X, Y. I najczęstszym problemem z tymi wszystkimi analogami, poza tym, że to jest jeszcze taki wbudowany mikrostyk, jest to, że tutaj jest taka tarcza. Ja spróbuję ją Wam otworzyć.
Czasami jak nie macie dostępu do, do części albo jesteście w, w domu, chcecie coś tam spróbować naprawić w domowych warunkach, to te, ten potencjometr, o, widzicie? On jest akurat wylutowany. Jego można e, sobie odgiąć i wyczyścić, ponieważ tutaj w tym oto elemencie są takie blaszki. O, o, widzicie? Nie wiem, czy to będzie widać, ale w tym jest taka blaszka i ona często ulega uszkodzeniu, ponieważ wpadają jakieś paprochy, jakieś zanieczyszczenia i tak dalej. Można sobie to próbować wyczyścić, jak nie mamy nowego, nowego analoga i, i go po prostu tutaj podmienić. Czasami to pomaga, ale powiem szczerze, to jest na tyle tanie, że wymiana tego jest prost, prostsza niż czyszczenie, rozbieranie każdego elementu. Może to oszczędzi parę, parę złotych, ale łatwiej jest to chyba, mi się wydaje, wymienić i mieć święty spokój, a przynajmniej na pewno na dłuższy czas nam to wystarczy. Hop. Widzicie, to jest, to jest łatwo, w miarę, w miarę łatwo rozbieralne. No a tutaj widać, że jest trochę syfu. Można byłoby to jakimś patyczkiem wyczyścić. Być może by ten i być może ten analog by działał lepiej, ale nie bawię, ja się w takie rzeczy nie bawię. Ja go po prostu wymieniam na nowy i problem z głowy. Dobra, otwieramy.
Tu niestety mamy trochę więcej kabelków do wylutowania. To wygląda. Odczepiamy nasze grzybki. I teraz tak, problem jest z tym, z tym oto analogiem. Ten analog, on tu ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście nóżek do odlutowania. E, więc będzie to stanowiło pewien problem. Żeby nam on ładnie wyszedł, e, ja stosuję e, taką następującą metodę, że te stare punkty lutownicze zwilżam nową cyną, a więc zaraz to uczynię. I potem odsy-, odsysam ten nadmiar cyny, który dodam, odsysarką, wtedy to ładnie nam wychodzi z płyty. Jeżeli nie chce wyjść, to delikatnie grzeję jeszcze hoterem i wtedy to samo niemalże wyskakuje, wypada z płytki. Dlaczego nie od razu nie używam hotera? Z tego względu, że chcę jak najmniej ogrzewać tą płytę, żeby nam ten element po prostu nie, żeby nie, inaczej, żeby te poszczególne elementy tych złącz po prostu się nam nie, nie stopiły się po prostu, bo to jest duża temperatura potrzebna na to, żeby wylutować ten jeden element, nie? Dobra, rozlutownica nam się trochę nagrzała, jest wystarczająco. Teraz tak, przytykamy do punktu lutowniczego, oczekujemy tam powiedzmy pięć sekund mniej więcej, aż nam się dobrze rozgrzeje dany punkt i zasysamy.
Trzyma. Teraz taśmą kaptonową trzeba to zabezpieczyć. Dobra, użyjemy fotera, żeby to wyciągnąć. Grzejemy równomiernie, żeby nam się to wszystko rozpuściło ładnie. Wyciągnięte. Patrzymy, czy otwory nam tu przejdą i one powinny nam ładnie wejść. Nowy przynajmniej to miejsce powinien wskoczyć bez większego problemu. Patrzymy, czy nogi są proste. Jeżeli nogi są, nie są proste, to trzeba je podprostować. Dobra, odessany, wyciągnięty foterem. Lecimy z tematem. Topnik. Czyścimy sobie grot. I lecimy z tematem. Będzie widać, będzie widać. Zalutowane. Powinno być w miarę ok. Teraz trzeba to wyczyścić z topnika.
I co? Składamy pada. Najważniejsza rzecz, nie zapomnieć o, o naszych grzybkach podczas składania. Kieszonka. I teraz trzeba przylutować kabelki. Pamiętając oczywiście o kolejności, jak one być. W tym akurat padzie żółty jest na górze. I dobra, gotowe. Pozostaje nam jeszcze tylko podstawka pod bateryjkę. Ok. Pad podkładany. Żeby nie było, że to jest inny pad, ale to jest ten sam pad, który przed chwilą rozbierałem. Dobra, jest wykrywane. I zobaczcie. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. <clears throat> Na kamerze. O, zobaczcie. Teraz nasz pad działa ok. Wszystkie nasze się elementy ładnie przesuwają. Nasz analog działa. Co prawda nie jest on taki... E, to jest ważna rzecz. Zobaczcie, on trochę działa bardzo skokowo. Nie działa tak płynnie jak ten oryginalny, ale to wymaga jeszcze kalibracji. Już to skalibrujemy. Dajcie mi chwilę.
E, Jest coś takiego jak DualShock Calibration, takie narzędzie, które przez przeglądarkę możemy użyć do kalibracji. Widzicie, on to, no, tu ładnie pokazuje, jaki to jest model. I teraz możemy go skalibrować przez takiego kreatora. Dobra. Calibrate stick range. To. Ok. No i nasz stick działa zdecydowanie lepiej. Dobra, zapisujemy te zmiany od razu. I tyle. I nasz pad jest naprawiony. Tak to mniej więcej wygląda. I koniec.